Drogie siostry i bracia w Chrystusie, witam was z całego serca w tym świętym czasie, gdy łaska Boża spływa na nas obficie, szczególnie w tym błogosławionym miesiącu kwietniu. Czy wiecie, że Bóg ma dla każdego z was specjalne błogosławieństwa, ochronę i miłosierdzie, które przygotował na te dni? Tak, drodzy przyjaciele, On czeka na wasze modlitwy, na wasze wołanie, na wasze zaufanie. Dlatego dziś, w tym miejscu, gdziekolwiek jesteście, czy to w domu, w pracy, czy w podróży, Bóg chce was dotknąć swoją mocą. Jeśli kliknęliście ten film, to nie jest przypadek. To Duch Święty was tu przyprowadził, bo ma dla was coś wyjątkowego. Już teraz błogosławię każdą osobę, która słucha tych słów, niech Boża obecność napełni wasze serca pokojem, a Jego ręka prowadzi was przez każdy dzień. W dzisiejszych czasach, gdy świat jest pełen niepokoju, gdy rodziny przechodzą przez trudności, gdy wiara bywa wystawiana na próbę, Bóg daje nam potężne narzędzie modlitwę. A dziś chcę się z wami pomodlić szczególną modlitwą za wasze rodziny. Módl się tą modlitwą za swoją rodzinę i zobacz, jak działa ręka Boga, to nie tylko tytuł, to obietnica. Bo gdy zanosimy nasze prośby przed Boży tron, On działa w sposób, którego nawet nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Pismo Święte mówi w Ewangelii Mateusza godzina 18:20, gdzie dwaj lub trzej gromadzą się w imię moje, tam jestem pośród nich. A więc, drodzy, dziś gromadzimy się w Jego imię, a On jest tu z nami, gotowy, by działać w waszych rodzinach. Zanim przejdziemy do modlitwy, chcę, abyście przez chwilę zastanowili się nad tym, jak wielką moc ma modlitwa wstawiennicza. Czy pamiętacie historię Hioba? Gdy cierpiał, gdy tracił wszystko, jego przyjaciele modlili się za niego, a Bóg przywrócił mu wszystko w dwójnasób. Albo przypowieść o uzdrowieniu paralityka, to przez wiarę i modlitwę jego przyjaciół Jezus go uzdrowił. Tak, drodzy, wasza modlitwa za rodzinę może zdziałać cuda. Może przywrócić pokój tam, gdzie jest walka, może uleczyć rany, które wydają się niegojące, może przywrócić nadzieję tam, gdzie zapanowała rozpacz. Dlatego dziś, z wiarą, z ufnością, z sercem pełnym miłości, pomódlmy się razem. Drodzy bracia i siostry, uklęknijmy teraz w duchu, otwórzmy nasze serca i pozwólmy, by Duch Święty prowadził nasze słowa. Ojcze Niebieski, przychodzimy do Ciebie z pokorą, ale i z ogromną wiarą, że słyszysz każdy szept naszych serc. Dzisiaj polecamy Tobie nasze rodziny, każdego członka, każdą relację, każdą sytuację, która wymaga Twojego dotyku. Panie, Ty znasz nasze potrzeby, zanim je wypowiemy, ale my chcemy dziś wołać do Ciebie z ufnością, bo wiemy, że jesteś Bogiem, który odpowiada. Panie Jezu, Ty powiedziałeś, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam MT 7,7. Dlatego dziś pukamy do drzwi Twojego miłosierdzia i prosimy, otocz nasze rodziny swoją ochroną. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże naszych serc i myśli, FLP 4,7.
Duchu Święty, napełnij nasze domy Twoją obecnością. Gdzie są konflikty, przynieś pojednanie. Gdzie jest smutek, przynieś radość. Gdzie jest choroba, przynieś uzdrowienie. Gdzie jest brak, przynieś obfitość. Działaj, Boże, tak jak tylko Ty potrafisz. Pamiętajcie, drodzy, że Bóg nigdy nie ignoruje modlitwy wypływającej z czystego serca. W liście święta Jakuba 5:16 czytamy: wielką moc posiada wytrwała modlitwa sprawiedliwego. Dlatego nie ustajemy w modlitwie za naszych bliskich, nawet jeśli nie widzimy od razu odpowiedzi. Bóg działa w swoim czasie, a Jego plany są doskonałe. Czy jest wśród was ktoś, kto czuje, że jego rodzina jest rozdarta? Ktoś, kto myśli, że już nic nie da się naprawić? Słuchajcie, Bóg specjalizuje się w rzeczach niemożliwych. On może o nawet to, co wydaje się martwe. Wystarczy, że Mu zaufacie. Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić, powiedział trędowaty do Jezusa, MT 8:2. A Jezus odpowiedział, chcę, bądź oczyszczony. Dziś mówię wam, Bóg chce błogosławić wasze rodziny. On chce działać w waszym życiu. Tylko Mu na to pozwólcie. Może jesteś tu dziś i myślisz, moja modlitwa jest za słaba. Ale słuchaj, to nie siła twoich słów się liczy, ale wiara, która za nimi stoi. Nawet gdy mówisz tylko, Jezu, pomóż, On słyszy i odpowiada. Pomyślcie o Abrahamie, modlił się za Sodomę, prosząc, by Bóg oszczędził miasto, jeśli znajdzie się tam choć kilku sprawiedliwych, RDZ 18, 23-32. A czy Bóg nie wysłucha tym bardziej modlitwy za waszą rodzinę, za wasze dzieci, za wasze małżeństwo? Dlatego dziś, z wiarą, powtarzajmy za psalmistą, powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, a On sam będzie działał, PS 37,5. Oddajmy Mu wszystko, nasze lęki, nasze marzenia, nasze relacje. Niech ta modlitwa będzie jak ziarno, które dziś zasiewamy w wierze, a Bóg sprawi, że łajdę plon obfity. Może nie od razu, ale Jego słowo nie wraca bezowocne, iż 55,11. Czy wierzysz, że Bóg może przemienić twoją rodzinę? Czy wierzysz, że może przywrócić miłość tam, gdzie ostygła? Jeśli tak, powiedz teraz, Jezu, ufam Tobie. Pamiętajcie, że modlitwa to nie tylko mówienie, to też słuchanie. Dajcie Bogu przestrzeń, by do was przemówił. Może chce wam coś dziś powiedzieć? Bądź wola Twoja to najtrudniejsze, a zarazem najpotężniejsze słowa modlitwy. Bo czasem Bóg odpowiada inaczej, niż oczekujemy, ale Jego drogi są zawsze lepsze. Czy jesteś gotów powierzyć Mu wszystko? Nawet to, co boli? Nawet to, czego nie rozumiesz? Dziś, gdy się modlimy, wyobraź sobie, jak Boża światłość wypełnia Twój dom. Jak Jego miłość uzdrawia każdą ranę. Jak Jego moc rozbija kajdany grzechu i nieporozumień.
Nie bój się prosić o cuda. Bóg jest tym samym wczoraj, dziś i na wieki, HBR 13,8. On wciąż uzdrawia, wciąż wyzwala, wciąż odnawia. A teraz, w ciszy serca, powierz Mu konkretne osoby z twojej rodziny. Wymień je po imieniu przed Bogiem. On zna je lepiej niż ty, ale chce, byś się za nie modlił. Panie, błogosław moim rodzicom, moim dzieciom, mojemu mężowi, żonie, moim krewnym. Daj im zdrowie, pokój, wiarę. Ochraniaj ich przed złem. Prowadź ich do siebie. Kropka. Czy wierzysz, że Bóg może przemówić do ich serc? Czy wierzysz, że może odmienić ich życie? Jeśli tak, powiedz Amen, niech się stanie. A teraz, drodzy, dziękujmy Bogu z góry za to, co już czyni. Bo modlitwa wiary to także modlitwa dziękczynienia. Dziękuję Ci, Boże, że słyszysz mnie. Dziękuję, że działasz. Dziękuję, że moja rodzina jest w Twoich rękach. Pamiętajcie, Bóg nie jest obojętny na wasze łzy. On zbiera je wszystkie, PS 56,9. On jest blisko złamanych na sercu, PS 34,19. Może ktoś dziś potrzebuje usłyszeć, nie jesteś sam. Bóg cię nie opuścił. On walczy o twoją rodzinę. Panie, jeśli moja wiara jest mała, pomóż mi w mojej niewierze. MK 9,24. Nawet taka modlitwa wystarczy, by Bóg zaczął działać. A teraz, w imię Jezusa, ogłaszam nad waszymi rodzinami pokój zamiast niepokoju, miłość zamiast nienawiści, jedność zamiast podziału. Niech moc Boża otoczy każdy wasz dom. Ojcze, nie tylko prosimy, ogłaszamy, że nasze rodziny są Twoje. Że Twoja wola się wypełnia. Że Twoje królestwo przychodzi do naszych domów. Dziękujmy Mu już teraz za cuda, które zacznie czynić. Za uzdrowienia, za pojednania, za nowe początki. I pamiętajcie, ta modlitwa to nie koniec, to początek. Módlcie się codziennie. Nie ustępujcie. Bóg was wysłuchuje. A teraz, Panie, błogosław każdą osobę, która słucha tej modlitwy. Niech Twoja ręka będzie nad nią. Niech Twoja światłość prowadzi ją każdego dnia. I niech pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzeże waszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie, FLP 4,7. Amen. Drodzy przyjaciele, jeśli ta modlitwa poruszyła wasze serce, jeśli uwierzyliście, że Bóg może działać w waszej rodzinie, proszę, zostawcie like pod tym filmem i zasubskrybujcie kanał Świątynia Światła, aby nie przegapić kolejnych modlitw i rozważań. Napiszcie też w komentarzu, jeśli potrzebujecie szczególnej modlitwy, wspólnie zanosimy wasze prośby przed Boży Tron. Pamiętajcie, nie jesteście sami. Bóg was kocha i ma dla was plan pełen nadziei. Niech Jego błogosławieństwo będzie z wami teraz i zawsze. Amen.